B P C sto pięćdziesiąt siedem. Tak to wygląda. Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Dzisiaj filmik na temat B P C sto pięćdziesiąt siedem. Nagramy co nieco, y, kilka informacji. Tutaj, moi drodzy, mam peptydy. Ja wiem, że wielu kulturystów reklamuje po prostu tabletki, y, suplementy, ale ja postawiłem na troszeczkę większy hardcore, można tak powiedzieć, i będą peptydy. Oczywiście pokażę, jak to się rozrabia i w ogóle, bo też zadaje się mi miliony pytań. Żeby uniknąć takich pytań, nagram właśnie taki filmik. Zapraszam do oglądania. I moi drodzy, tak, w całym opakowaniu dziesięć ampułeczek. Każda ampułka zawiera dziesięć miligramów roztworu. Do rozrobienia będziemy potrzebować roztwór do wstrzykiwań, wiadomo, strzykawkę. I to jest strzykawka insulinowa z wymienną igłą. Także polecam to do H C G. I moi drodzy, tak, dawkowanie. Jeśli byście chcieli wiedzieć, dawkowanie zaleca się od dwustu M C G do tysiąca M C G. Dawkowanie może być trzy razy dziennie. Zaczynamy na czczo. Już mówię, o co chodzi. Jak tutaj to policzyć? Jeżeli ampułka ma dziesięć miligramów, a mamy sobie wpieprzyć tysiąc M C G, to znaczy, że mamy jeden miligram. No i taka ampułka starczy na dziesięć strzałów. Jeżeli byśmy chcieli rozrobić sobie po dwieście, czy tam po pięćset, no to wiadomo, że będzie tego więcej. Ale żeby to miało ręce i nogi, wstrzykniemy sobie tutaj roztwór jeden mililitr do tego oto flakoniku i nabierzemy sobie to strzykawkę insulinową. Wtedy będzie to zajebiście do policzenia. I taką strzykawkę insulinową podzielimy sobie to na dziesięć razy. Wtedy wyjdzie nam za każdym strzałem po jeden miligram. Tak to właśnie wygląda. I tu, moi drodzy, mamy już rozrobiony jeden mililitr. Strzykawka insulinowa od zera do stu. Wiadomo, że jednostka od zera do dziesięciu, czyli dziesięć, będzie wartością jednego miligrama. Jeżeli chcecie sobie rozłożyć to na dwieście M C G, to taką jedną dziesiątą powinniście sobie jeszcze rozłożyć na pięć razy, czyli zalecałbym tego roztworu do wstrzykiwań po prostu wlać więcej i to podzielić. No łatwe jest to do policzenia, ale z tego, co zauważyłem i pytania, które mam na fanpage'u, albo jeśli komuś zapodam H C G, załóżmy tam tysiąc jednostek co drugi dzień, no to wiara się gubi, nie wie, o co chodzi, więc to jest, y, dla tych, y, po prostu ten filmik. Żeby Wam to zajebiście zobrazować, jeżeli mam naderwane więzadło boczne, Tu, tu mnie napierdala. To tu, moi drodzy, cyk, podskórnie ładujemy B P C. Tak jak mówiłem, to jest bardzo malutka dawka, jeden miligram. Wiadomo, że można jeszcze mniejsze. I co najważniejsze, moi drodzy, po rozrobieniu do lodówki. Ma to być przechowywane w lodówce. K P W. Super. No i przejdźmy do dalszej części materiału. Dawkowanie. Mówiłem, jakie się stosuje. Ja w swoim przypadku będę stosował jeden miligram codziennie. Okres takiego dawkowania to jest, moi drodzy, od sześciu do dwunastu tygodni. Jeśli chodzi o T B P C, ma dużo zalet. Zwiększenie masy mięśniowej, regeneracja, pamięć, na żołądek też fajnie działa, na wrzody, na cały układ pokarmowy. A jeśli układ pokarmowy działa dobrze, to jeżeli jest zbilansowana dieta, to wszystko y, będzie wyciągane więcej tych makroskładników i lepiej będzie to działało na organizm. Ale tak jak wspomniałem wcześniej, mam kurczę zerwane ścięgna w ręce, do tego jeszcze naderwane więzadła, więc zdecydowałem się na ten środek. Jest on całkowicie legalny, moi drodzy. Nie jest on wpisany jako doping, więc nie muszę tutaj pouczać, że nikogo nie namawiam do brania sterydów. Jest to środek legalny, który można stosować i nie zostaniecie za niego zdyskwalifikowani. Jeśli chodzi tutaj o zaletach i wadach, wad jest bardzo mało, z tym, że jakieś czerwone punkciki w pozaszczyku, jakieś tam bóle głowy występują, jakieś zawroty głowy też występują. No to takie skutki uboczne, to nie skutki uboczne. Tak naprawdę T B P C ma strasznie dużo zalet. Jeśli ktoś chce wbić w temat, no to zapraszam go z, do internetu, proszę sobie poczytać, bo tak naprawdę co mam wyuczyć się regułek i dać tutaj u Was na pamięć, mówić, to bez sensu, tak? Pokazałem, jak dawkuję, jak ja będę stosował. Tak naprawdę wypowiem się na końcu kuracji. O dziwo, ten środek jest stosunkowo bardzo drogi. Na paczki, na paczki słabo się go sprzedaje. Sprzedają go głównie zazwyczaj w takich właśnie flakonach pojedynczych. Dokładnie, na paczki się nie sprzedaje, ponieważ są dosyć drogie. Zobaczymy, jak to na mnie podziała. Efekty już powinny być widać po dwóch, trzech tygodniach. Już powinienem zauważyć różnicę. To by było na tyle ode mnie, także wypowiem się bardziej, filmik rozłożę na dwie części. Wypowiem się bardziej w drugiej części, jak to na mnie działało, czy rzeczywiście to działało, czy to jest jakiś kurwa fake news, czy nie wiem, jakiś kondom, to wtedy się wypowiem. Także śledźcie kanał na, na, na bieżąco. Tu macie, moi drodzy, początek. Bardzo fajnie, zapraszam na Instagrama, fanpage'a.
Pozdrawiam. Trzymajcie się.